Bracia i siostry, spójrzmy dzisiaj na postawę wobec Boga, Stwórcy i Ojca. Jako stworzenie. Stworzenie więc nie jesteśmy stwórcami. Możemy wykonać wiele rzeczy, lecz Stwórca jest jeden. Do jakiej postawy zaprasza nas Słowo Boże wobec Boga, Stwórcy, Ojca? Do jakiej postawy? Pamiętając o tym, że ten, kto miłuje, jest posłuszny. Możemy również powiedzieć tak, że ten, kto jest posłuszny, miłuje. Bo to znaczy, że ufamy, bo to znaczy, że jesteśmy pewni. A skoro my, jako słabe stworzenia, przychodzimy do tego, który jest najdoskonalszym i jedynym Stwórcą wszelkiego dobra, to jesteśmy zaproszeni do odpowiedniej postawy wobec Niego, wobec Ojca. Jaka to jest postawa? Najtrafniej pokazuje nam ją w Starym Testamencie Samuel. O Boże, o Boże, o Boże, Ojcze mój, O Stwórco, o Stwórco, o Stwórco, Ojcze mój, mój tatusiu, mój tatusiu, mój tatusiu, tatusiu mój. Jesteś tutaj, tutaj jesteś, jesteś tutaj, Ojcze mój. Tyś mym Ojcem, jam Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam synem Twym. Tyś jest Ojcem, ja Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam córeczką Twą. Tu jest dobrze, blisko Ciebie, mój tatusiu, kocham Cię. Posłuchajmy i przyjrzyjmy się postawie Samuela. Samuel spał w przybytku pańskim, gdzie znajdowała się Arka Przymierza. Wtedy Pan zawołał Samuela, a ten odpowiedział: Oto jestem. Potem pobiegł do Helego, mówiąc mu: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli odrzekł: Nie wołałem cię. Wróć i połóż się spać.
Położył się zatem spać. Lecz Pan powtórzył wołanie: Samuelu. Wstał Samuel i poszedł do Helego, mówiąc: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Odrzekł mu: Nie wołałem cię, synu mój. Wróć i połóż się spać. Samuel bowiem jeszcze nie znał Pana, a słowo Pańskie nie było mu jeszcze objawione. I znów Pan powtórzył po raz trzeci swe wołanie: Samuelu. Wstał więc i poszedł do Helego, mówiąc: Oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli zrozumiał, że to Pan woła chłopca. Rzekł więc Heli do Samuela: Idź spać. Gdyby jednak ktoś cię wołał, odpowiedz: Mów, Panie, bo sługa twój słucha. Odszedł Samuel, położył się spać na swoim miejscu. Przybył Pan i stanąwszy, zawołał jak poprzednim razem: Samuelu, Samuelu. Samuel odpowiedział: Mów, bo sługa twój słucha. Samuel dorastał, a Pan był z nim. Nie pozwolił upaść żadnemu jego słowu na ziemię. Dlaczego Samuel? Samuel jako przykład dla nas. Obraz spotkania Samuela z Bogiem jest bardzo prosty. I Bóg pokazuje, że oczekuje postawy prostej, szczerej, zwyczajnej.
Bóg woła. Zapewne, bracie, siostro, zastanawiasz się, może innych woła, ale nie mnie. Ale to nieprawda. Bóg zna każdego z nas po imieniu i woła imiennie. Rano, gdy otwieramy oczy, On nas woła. Dziecko moje, córeczko moja, synu mój, Stasiu, Agnieszko, Robercie, Beato. Woła po imieniu każdego z nas. Jaka jest postawa naszego serca, gdy Bóg, Tatuś, nas woła? O Boże, o Boże, o Boże, Ojcze mój, o Stwórco, o Stwórco, o Stwórco, Ojcze mój, mój tatusiu, mój tatusiu, mój tatusiu, tatusiu mój, jesteś tutaj, tutaj jesteś, jesteś tutaj, Ojcze mój. Tyś mym Ojcem, jam Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam synem Twym. Tyś jest Ojcem, ja Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam córeczką twą. Tu jest dobrze, blisko Ciebie, mój tatusiu, kocham Cię. Słowa Samuela, oto jestem. A jakie są słowa Twoje, gdy budzisz się rano, gdy idziesz do Ojca? Czy mówisz Mu te słowa, oto jestem? Czy raczej biegniesz, żeby Mu mówić o swoich planach na dzień dzisiejszy? Czy masz w sobie taką postawę gotowości bycia przy Ojcu? Bycia przy Ojcu. Jaka jest postawa Twego serca? O Boże, o Boże, o Boże, Ojcze mój, o Stwórco, o Stwórco, o Stwórco, Ojcze mój, mój Tatusiu, mój tatusiu, mój tatusiu, tatusiu mój. Jesteś tutaj, tutaj jesteś, jesteś tutaj, Ojcze mój. Tyś mym Ojcem, jam Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam synem Twym. Tyś jest Ojcem, ja Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam córeczką Twą. Tu jest dobrze, blisko Ciebie, mój tatusiu, kocham Cię. Następnie Samuel, pouczony przez Helego, co ma uczynić, gdy słyszy wołanie, pierwsze słowa jego są: oto jestem. Nie zasypuje Boga Ojca mnóstwem pytań, ale mówi jedno: mów, Panie, bo sługa Twój słucha. Samuel jest gotowy, by słuchać słów Boga Tatusia. Dlaczego Samuel chce słuchać Boga Ojca?
Po pierwsze, bo kocha. Po drugie, ponieważ wie, że to tatuś, który chce jego dobra. Ufa jemu. A ty, czy świadomie mówisz, oto jestem? Czy świadomie mówisz, mów, Panie, bo sługa Twój słucha? Samuel jest gotowy. Samuel słucha. I to, co wiemy z Pisma Świętego, Samuel nie pozwolił, aby żadne ze słów Boga spadło na ziemię. To znaczy, że nie pozwolił na to, aby żadne ze słów Boga zostało zmarnowane, zdeptane i zniszczone. Czyli odnosi się z ogromnym szacunkiem do słowa, szanuje je, miłuje, żyje nim i wypełnia je. Co cała postawa Samuela mówi Tobie i mnie? To jest zaproszenie, by być gotowym, oto jestem. By słuchać. Mów, Panie, bo sługa Twój słucha. By czynić, jak sługa, który nie pozwala, by żadne ze słów Ojca zostało zmarnowane. Samuel daje się prowadzić Ojcu, a ty? Może warto by było zacząć słuchać Boga po to, aby poprowadził ciebie, jak Samuela, by żadne ze słów Boga Ojca w twoim życiu nie zostało zmarnowane. Chciałbyś tak żyć?
Powiedz o tym Bogu Ojcu i spróbuj, jak Samuel. Amen. O Boże, o Boże, o Boże, Ojcze mój, o Stwórco, o Stwórco, o Stwórco, Ojcze mój, mój tatusiu, mój tatusiu, mój tatusiu, tatusiu mój. Jesteś tutaj, tutaj jesteś, jesteś tutaj, Ojcze mój. Tyś mym Ojcem, jam Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam synem Twym. Tyś jest Ojcem, ja Twym dzieckiem, Tyś tatusiem, jam córeczką Twą. Tu jest dobrze, blisko Ciebie, mój tatusiu, kocham Cię.